I, i odloty. Ale nie wiem, kurwa. Ja, ja bym nie mógł na kurwy chodzić, T B A.
Ja mógłbym. A szkoda mi czasu, tak szczerze.
Nie no, ja byłem i jakoś nic, nie wiem, nie polecam.
Ja byłem i polecam.
Dowiedziałem się w końcu, czemu się nie jeździ do tego maka w Komornikach. Nie, nie wiem, uświadom mnie, kurwa, i uświadom to szybko, bo za dwadzieścia minut ja nie będę czytał czatu.
Najśmieszniejsze jest to, jak idziesz na kurwy, jest jak wizyta, wiesz, rozbierzesz się, wchodzisz, ona na ciebie patrzy, ma ten dylemat. Czy warto się, <clears throat> wiesz, to jest taka walka, kurwa, wewnątrz siebie, tej kurwy. Czy warto się aż tak, kurwa, poniżyć za dwieście złotych?
Nie. One mają w chuju. One, one już mają wyjebaną łeb, kurwa, przeciąg między uszami. Nie patrzą na to. One, kurwa, jakby na przykład ciebie zobaczyły, to by się cieszyły, kurwa, że nieważne jak wygląda, ważne, że chociaż młody. A nie te, kurwa, stare zgniłe jaja muszą ciągnąć, kurwa. I mówią wkurwiona, mówi, kurwa, wprowadzę do cennika, że to jest za pół godziny, mam wyjebane, kurwa. I ciągnie, kurwa, starego, miękkiego, kurwa, flaka, jakiegoś dziada i chuj. I godzinę całą dziadek wykorzystuje, bo pięćdziesiąt minut, kurwa, mu wali konia i robi loda, żeby, kurwa, wstał, kurwa, pięćdziesięciolatek. Taksówkarz, kurwa, który cały tydzień jeździł, żeby żonę zdradzić z kurwą w weekend.
<laughs> Co ty, kurwa, ty naprawdę?
No kurwa, tak jest, co ty, kurwa, myślisz?
<laughs> Ja pierdolę, co ty mówisz w ogóle?
Przecież ci taksówkarze, kurwa, co kiedyś w Poznaniu, bo kiedyś ogólnie była gruba afera w Poznaniu, pozamykali taksiarzy. <coughs> Taksiarze wozili ludzi do burdelu, wiesz, klientów, nie? No i ci taksiarze, kurwa, to czasami byli takie agenty, a to wiem od typa, co miał burdel kiedyś, że normalnie oni mieli za klienta płacone, a niektórzy przychodzili i, i mówili, że ten, czy da radę zniżkę na przykład, nie? Że zamiast tam jakichś parę klientów, to zniżkę będą mieli. Kurwa. Rodzinne historie. No i ci wykurwia na przykład, wiesz o co chodzi, bo ty jesteś, kurwa, i masz, jesteś ukryty. Nie, nie, nie oblowię, że jesteś ukryty. Bo nie wiem, głupio tak mówić. Mi by było głupio tak komuś powiedzieć. Jego dziadek dupce on nie i tyle. No tak, dokładnie. Ja bym, kurwa, zazdroszczał nie tej dziewczyny, tego dziadka podupcył.
<laughs> E, kurwa, za mocno, za mocno.
Ale dowiecie się, kurwa, wy jeszcze nie wiecie, bo wy nie wiecie, jaki świat jest przykry, brutalny, kurwa, bezkompromisowy, kurwa. Sztuczny, fałszywy, brudny, kurwa, przede wszystkim. Wy, kurwa, dorośniecie, jeszcze się dowiecie, kurwa. Wy mówicie na mnie patologia, bo co drugie słowo mówię kurwa, a potem się okaże, że każdy, kurwa, tak mówi, a kto nie mówi, jest, kurwa, przyjebany. Że normalnie tak wygląda rozmowa, kurwa, człowieka z człowiekiem. Wiecie, o co chodzi?
Gracz odklejony. No ja wiem, że dla ciebie to jest odklejenie, bo ty żyjesz w świecie, kurwa, komputerów, kurwa, i, i kurwa, szerokim spektrum swojego, kurwa, czterech metrów kwadratowych w domu z mamusią, kurwa, masz ciepły obiad pod ryjem zawsze. A życie takie nie zawsze jest, kurwa. Wiesz, o co chodzi. Kiedyś to się skończy. Zawsze historia zmyślona. No zawsze, ja zawsze myślałem historię. Ja, kurwa, się poczytam, ty.
<laughs> Ja ci wymyślam, no.
Ja się, ja, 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 ja cały dzień siedzę, ja wstaję o jedenastej, cały dzień siedzę na Twitterze i czytam, kurwa, historię Jasia Kapeli i tu, kurwa, ją ten mieszam z ojcem chrzestnym, kurwa.
Wykopu.
Czy walisz koks? Nie, nie walę i gardzę ludźmi, co walą. Kiedyś, kurwa, miałem styczność z tym gównem i uważam, że to jest gówno, które marnuje życie. Jak chcesz sobie, kurwa, poświrować, to nie bierz, najlepiej nie bierz nic, jak chcesz poświrować sobie fetkę pierdolnij i na spróbę, ale miej to w chuju.
<laughs> Fetkę pierdolę.
Bo fetka, kurwa, tańsza, mówi się na to ścierwa, ale to jest lepszy niż ten, kurwa, koks.
Widz przesyła osiem złotych. Jak chciałem tylko o alternatywy Roxa, ale po wywodzie Graczola chyba jutro do kocioła zapierdalam.
Taka jest, kurwa, prawda. A ty zimny obiad z Caritasu. No, to kurwa widzisz, no to nawet jeśli by miał taki, to fajnie, bo za darmo.
<laughs>
<laughs>
Ja pierdolę, kurwa, nie. <clears throat>
Czy jako Alfons, kurwa, wiesz co, nie ma już roli Alfonsów raczej, wiesz? Alfonsi to są, kurwa, w Stanach Zjednoczonych. W Polsce nie ma, kurwa, Alfonsów. Ale burdel mamy są. Chłop bronię potem wypożyczalni auta. Chuj cię to obchodzi ogólnie, tak się tak spytam.
Brać pieniądze.
Ile wypiłem? Trzy krople oleju C B D. Full spectrum, dziesięć procent. Jak historia Uzniaka zawsze takie historie, kurwa, bo Mizyniak płaci za to.
Ach, mogłem nie puszczać. <clears throat> To było złe.
Kończą ludzie po C B D Rafała, no. Widać, że odwodniony jesteś, ale no się akurat mało wypiłem. Ale no kurwa, wiem, że wy do myśli nie jesteście w stanie dopuścić wielu rzeczy, kurwa, no bo wy jeszcze ich nie widzieliście, czy jesteście w stanie sobie ich wyobrazić. Jedyne, co jesteście sobie w stanie wyobrazić, to kurwa wolne, które z nadzieją wykorzystacie na granie w komputer bądź siedzenie przed telefonem czy tabletem, no kurwa.
Ja mam wyjebane, ja jak swoje pierwsze przemyty w Hiszpanii robiłem w La Linea, To was jeszcze na świecie nie było. Więc ja mam wyjebane w te wasze, kurwa... Nie.
Znaczy w tym go-go tak nie ruchają już na siano zagadka, wiesz, to jest tam kurwa skokombo akcja, no najważniejsze to się kurwa tam pilnować, to, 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 to fakt, no i kurwa nie oszukujmy się, jak się ma już jakiś statut, status, to to faktycznie już kurwa i, i pieniądze to już lepiej dobrze poszukać, popytać i kurwa załatwić, a jak się ma dużo pieniędzy, to ogólnie są instytucje, nie instytucje, tylko firmy, czy takie no nieoficjalne, taki management, co się zajmuje ogarnianiem takiego gówna, wiecie o co chodzi.
Tak?
Tak samo jak tak, no tylko ja nie znam takich ludzi, ale no przecież te wszystkie z Dubaju to też były przez jak nazwijmy to agencję reklamową czy jakąś tam, nie?
Można kurewkę sobie załatwić tutaj?
Pod jakąś przykrywką załatwiane, to do Dubaju jeździły te Polki. No kurwa w Polsce też tak jest, no.
Kubiks przesyła osiem złotych.
Wiesz, że ci co, ci bogacze myślisz kurwa nie ruchają?
Siema wuja, dorzucasz się albo dorzuciłeś się może w tym roku do zbiórek, które prowadzą chłopaki z ekipy Fantasy.
Oni ruchają, tylko dużo za to płacą, bo płacą kurwa za dobre dupy i za du- du- mocną dyskrecję, nie?
Nie, a co?
Jak dupić na legalu? Kurwa, no w Polsce też możesz dupić kurwa chyba z normalnie na legalu kurwy, nie? Tam nie możesz tylko być Alfonsem, kurwa, nie?
Możesz.
I namawiać ich do tego.
No. Ej, mnie ogólnie zastanawia jedna rzecz, bo czasami...
Alfonsem, no.
Ja mam ogólnie coś takiego, że czasami wchodzę na ten... Znaczy to było... Już teraz nie, nie? Ale że wchodziłem na Roxy i patrzyłem, czy kogoś znam. Normalnie, kurwa, klikasz Wrocław i kurwa szukasz, czy kogoś kojarzysz z mordy. Eee... I zauważ...
No tylko powiedz, że ty w Wrocławiu mieszkasz stosunkowo niedługo i, i tak tyle ludzi nie znasz, co na przykład ja w Poznaniu porównawczo.
No ale to nie jest ważne, nie?
Wiesz o co chodzi, nie? Ja kiedyś naprawdę mogłem wejść na Roxę i po tych kurwa profilach dało się podomyślać, kto mógłby być kim, wiesz, niektóre dupy, nie?
Dobra, i... I zauważyłem, że bardzo i to bardzo, bardzo duży jakby taki przypływ był, że jest w, powiedzmy w kurwa ogłoszeń, coś ala dwie trzecie ogłoszeń, to były jakieś kurwa masaże, na zasadzie kurwa, nie wiem, jakieś nuru, tantra, kurwa, chuj wie co. One normalnie się tam pukają, czy, czy o chuj tam chodzi?
Ogólnie jest tak, że kurwa burdele to nawet ci fakturę mogą wystawić tak naprawdę. I to są jako właśnie usługi masażu na przykład, albo sesje zdjęciowe, albo jako jakieś spa gówno, nie? Wiele, wiele burdeli działało w Polsce, znaczy w Polsce, no nie wiem, wiem jak w Poznaniu się zdarzyły takie, więc w Polsce pewnie też, u nas w całej Polsce, że to pod przykrywką studia, kurwa, albo właśnie jakiegoś salonu masażu, salonu piękności działało i byli ci w stanie normalnie faktury wystawiać, nie? Albo jakieś coś tam gówno, co miało w P K D organizację imprez. <coughs> I ci wystawiali za zorganizowanie imprezy.
Hit w chuj. W niektórych burdelach nawet bankomaty były, to chyba w Warszawie był taki, kurwa, popularny, co go prowadziła taka laska o ksywie Czekolinda. Ona, kurwa, tam to była nazwana Polska... Kurwa, jakoś na nią to nazwali. Polska burdel mama, czy największa burdel mama w Polsce, chuj wie. Ona miała bankomat Euronetu normalnie, kurwa, w burdelu, nie?
Kierowca Iveco przesyła osiem złotych. W Bielsku Białej jeden z burdeli prowadzi mama Niemczyka.
No ale faktura na kurwę, no serio, to nie było...
Jakiego Niemczyka? Nie wiem, o kim piszesz, nie wiem.
Ryszard Niemczyk.
Jednego Niemczyka, jakiego kojarzę, to kurwa trenera siatkarek.
Nie znasz? Ryszard Niemczyk to jest, kurwa, współ, współudział w zabójstwie Pershinga.
Aha, ten. Kto kojarzę coś, ale...
Chyba o tego chodzi. Reski, jak ja to uwielbiam to gadanie gracza, jak to pierdoli, co on to nie wie o życiu, kogo to on, on to nie zna. No ale kurwa, ty rozumiesz, jebany kurwa łochu, cwelu, pedale, kurwa, synu kurwy i, i śmieciarza, że kurwa, no ja mam trochę kurwa lat, ty masz kurwa pewnie z piętnaście kurwa łochu pierdolone, ja mam z trzydzieści, więc kurwa jak przeżyjesz kurwa z trzy razy tyle, co przeżyłeś i tak mówię trzy razy tyle, bo pierwszej bo połowy nie pamiętasz kurwa, bo do piątego roku życia praktycznie wszystkiego nie pamiętasz, pożyjesz trochę, zobaczysz kurwa, ale po, zaznaczam, przeżyjesz, czyli wyjdziesz z tego domku spod ciepłej kołdry, kurwa, tych, tych, stąpając po tym dywanie, kurwa, w te uliczki, kurwa, takie, gdzie się roserkami bawiłeś, kurwa, kilka lat temu, wyjdziesz, kurwa, do ludzi, kurwa, do znajomych, na miasto, kurwa, na osiedle, gdziekolwiek, to poznasz może tego, kurwa, życia i zrozumiesz, wiesz, o co chodzi. Ja wiem, że u was, kurwa, to jest fajne, wy jesteście najmądrzejsi, bo wszystko widzieliście w internecie. Z opowieści albo chuj wie co. No taka jest, kurwa, prawda, małe, kurwa, łochy. Jesteście, kurwa, niedojdami życiowymi, dwie lewe ręce, kurwa, nic wam w życiu, kurwa, nie wyjdzie. No jeden, kurwa, na... Jak tu siedzi tysiąc osiemset, to może z kurwa z pięciu tu wyjdzie, kurwa, na ludzi, będzie zaradnych. Reszta to są, kurwa, niedojdy jebane i będą, kurwa. No taka jest prawda, a wy najwięcej się pyszczycie, kurwa. Są to osoby normalne, wiadomo, no ale kurwa. Łby jebane. Ten taki małon bez kitu. No ta, bez kitu, kurwa.
Ten Escort kropka p l trochę jak Roxa wygląda.
Grajmy w komputer, ale ładniej wygląda niż ten. Chłopco w internecie się pruje, kurwa.
Województwo dolnośląskie, miasto Wrocław.
No widzisz, ja mogę w internecie i w realu, a ty możesz tylko w internecie na czacie pod animowym nickiem, kurwa łochu.
Tu pary można, kurwa? To na chuj mi jakieś pary.
Graczol, oczywiście, tobie wyszło wszystko przez Sergiusza. Co mi kurwa wyszło, jebany debilu, kurwa, zacznijmy od tego.
Wyjazdy, tak. Cena. Klub i agencje.
A bo wy nie wychodzicie z domu, ja wiem, że wychodzicie do szkoły codziennej i przygody, kurwa, z autobusu szkolnego, kurwa, was cieszą i doświadczenie, kurwa, tym zbieracie życiowe, kurwa. Bo na was żul napluł i powiedzieliście mu, co pan robi, przepraszam.
Jak Pussy jakaś tu jest. Młoda Laura. Inga.
A, kompleksy wychodzą. Nie no, bo ja mówiłem ostatnio, że mi irytuje, jak mi piętnastoletnie kurwy coś pierdolą. No kurwa, to jest...
Porywam cię na kamerkę. Seks, telefon, dziesięć minut pięćdziesiąt złotych. pięć minut pięćdziesiąt.
To już jest M jeden, zanim zaczniesz gadać o życiu. No pewnie się wyloguje z M jeden, kurwa.
Ostre filmiki nagrywane na twoje życzenie. Cena do negocjacji. Hot zdjęcia robione na twoje życzenie. Sexting. trzydzieści minut pięćdziesiąt złotych.
Jak w szkole byłeś trzydzieści lat temu, to byś wiedział, o czym pierdolę, ale jak ty nie wiesz, kurwa, no to przykro mi w tym razie bardzo, no kurwa. Pewnie jesteś z Mamonem, bo bratem Mamona i razem z mamą mieszkacie.
Kierowca Iveco przesyła osiem złotych. Głośna ucieczka z więzienia w Wadowicach P S Rzeźnik.
To ty go odpychasz od tego biurka, jak wyłącza kamerkę, bo idzie się wysikać. Na kiblu też go sadzasz, kurwa?
<laughs> Kurwa, się będą cisnąć teraz. Jesteście tacy zajebiści wszyscy. Pary. Lepsze od Viagry. A to, a że to dziewczyny są. Ty, ja, ja, ja ją chyba znam. Kurwa, albo nie?
A umiesz dzwonić z kompa?
Na dziwki?
Ale kurwa, z dzwonieniem na kurwy jest chujnia w sumie, bo...
No mogę dzwonić.
No ale chuja to da, bo to one chcą się szybko umówić i tyle, wiesz o co chodzi.
No chcą.
Kurwa, chyba żebyś do jakiegoś Bielska zadzwonić, nie, Białego Stoku.
Dobra, panowie.
Białego Stoku i powiedzieć, że wy jesteście tutaj, kurwa, z wotu i wy chcieliście, wiesz, się ogrzać trochę, herbaty wypić i może jakiegoś loda opierdolą, wiesz.
<laughs>
A ilu was tam jest, wiesz, tak z...
Patrz to ogłoszenie, kurwa, w ogóle. Jaki...
Kopiować, wiesz, tego, kurwa, mem rozmowę taką starą, wiesz, kojarzysz, że cały garnizon chciał przyjechać wyruchać cały burdel. Wojtek i chuj, przecież on, kurwa, nie wiem, kurwa.
Jak on... <laughs> Patrzcie, kurwa, na to, widzowie.
Chłop facetów ogląda, kurwa, na tym.
No nie, no mi się kliknęło. Patrzcie na to, kurwa, jakie zdjęcie dojebał. Tu jest Jakub jakiś jeszcze. Kurwa, ale ma kutonga.
Kacper przesyła osiem złotych.
Kurwa ty, dobre w chuj.
Zapytaj Graczola, czy ma jeszcze w sprzedaży opaski co były na sel na B G dwa K piętnaście albo dwa K szesnaście.
Pan do towarzystwa pani. Ja pierdolę, kurwa, jak takie łochy się wystawiają, to ja, kurwa, będę normalnie...
Kurwa, byku, co ty piszesz do mnie?
To ty nie wklejaj, debilu, takich linków, weź to usuń, kurwa, debilu zajebany. No usuń to z tego czatu.
No usuwam.
Kurwa, nie możesz tak robić.
Przepraszam. Mnie to bawi po prostu. Słodka masażystka, zobaczmy. Zapraszam cię na zmysłowy masaż erotyczny. Masaż pełny. No właśnie o tym mówię, że wszędzie są masaże. I to normalnie na ulicy, bo, to, bo ten, to normalnie kurwa na Powstańców Śląskich, kurwa ten. Zgooglowałem to raz i normalnie kurwa wejście od ulicy, calineczka.
A to co mi oznaczał, a kto, a skąd jesteś, z jakiego miasta?
No.
Najgorsze, ogólnie mi się wydaje, że kurwy tracą dużo pieniędzy przez to, że nie pracują tak w środku nocy, na przykład o czwartej. Przecież kurwa, siedzi, na przykład albo...
Co, że kurwy nie pracują o czwartej?
No.
Jak to nie, kurwa, co ty pierdolisz? Ale tylko gorszy sort oczywiście, nie?
No dlatego mówię, ale zobacz, na przykład wchodzi, wchodzisz na kurwę, ona pracuje od jedenastej kurwa do siedemnastej.
Ziomek kiedyś...
Kto jeździ na kurwę o piętnastej?
Nie wiem, kurwa, nie mam pojęcia. Takie biznesowe gówna to są raczej, co się zrywają z chaty, bo żony nie chcą ruchać, wiesz? Tak mi się wydaje. Przyjechał w biznesie, chce podupcyć na wyjeździe. Ale kurwa o czwartej są przecież, kurwy, czy o piątej nawet, kurwa, kiedyś...
Ale to pewnie jakieś gówna takie straszne.
No tak, kurwa, kiedyś, słuchaj, ziomek kiedyś się napierdolił. On wszyscy tam się napizgali fetą i stwierdzi jednemu tam, wiesz, po fecie jest taki ten, że no chce się dupy, chce się ruchać, no ale problemy ze stawaniem, nie? No ale kurwa tam już pod koniec, jak jest sytuacja, w której już ci zjeżdża, a zaczynają się powoli zjazdy, no to kurwa tam, no jest szansa raczej poruchać, nie? No tylko żeby stanął. No ale wiesz, no że ziomek tam kurwę, nie? No i staraliśmy, starali mu się tam zamówić y, tą kurwę, w końcu znaleźli jakąś, no i przyjechała jakaś rura, co na zdjęciach nie wyglądała źle, ale w realu wyszło, że to jest tak naprawdę jakby babcię ruchał, kurwa, tylko pomalowaną. No i kurwa finalnie wyszło, że mu pałę kurwa robiła, nie? Więc tam kurwa masakra ogólnie, gość taki był głodny.
Hit. Po prostu kurwa hit.
Kurwa, mieszkanie osiem H, zmiany siedzenia w tym mieszkaniu? No możliwe. I tam są chyba kurwa nawet kamery w tych mieszkaniach, nie?
W jakich?
No w takich, gdzie się kurwy dupcą.
To co normalnie cię nagrywają jak se...
Nie, chodzi o wejście, wiesz, o korytarz raczej. Tam kurwa nie zdziwiłbym się, jak coś takiego jest, bo na przykład różnie zależy, nie? Bo ja bardziej kojarzę agencje już takie bardziej niż, niż takie chaty.
Dobra, a to z takich historii to ostatnio mi opowie- opowiedział ziomek, że miał ziomka, który tam też najebany czy naćpany poszedł na, na kurwy. Poszedł na kurwy i, i z- poszedł z jakimś plecakiem, kurwa, czy z jakimś shoulderbagiem. Położył sobie ten, położył, po, położył go sobie tam chuj wie gdzie tam, nie wiem, poszedł się wykąpać, jakaś tam, no i ta typiara mu kurwa albo to przestawiła, czy dotknęła mu ten, on był tak pojebany, że wyjął młotek i zabił dwie osoby. I że poszedł, że ten, że potem przyjechał na miasto i powiedział, no zajebałem dwie kurwy. I dostał tam dwadzieścia pięć. Serio są kamery? Kurwa, przejebane.
Ktoś już nie kompromituje, no pewnie się kompromituje, no. Ej tam Dawidek, do mamy. Przytul Cysia i do spanka.
Hm. Ponoć to we Wrocławiu było i to całkiem niedawno.
Nie ma bezprzewodowych, kurwa?